Ready? Mhm mm Dobra Czekaj, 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 czekaj czekaj, czekaj, czekaj Już biegnę, dobra Siema, siema w nowym odcineczku z Robloxa Piękny wstęp, to, i, idealny to było. Bo w dzisiejszym odcineczku, co będziemy robić? Jak się domyślasz? Będziemy, będziemy skakać, żeby dostać VIP-a. Tam, o, hen, hen, to, na górę. tam. na no, samą górę będziemy musieli się dostać. Będziemy musieli być niczym ten Polak, który się spinał na różne wieżowce, ale my to zrobimy w Robloxie, dużo prostszą metodą, nie? Najlepsze ale, jest to, że ale... kiedy próbujesz coś osiągnąć w życiu, i tak wszyscy pamiętają jako ten Polak, który próbował. Tak, ale, ale chciałbym ci jedno tylko powiedzieć, nie? Bo jak dostaniemy co? się na sam szczyt... I z jego zaskoczymy później. To tutaj tryb hard mode będziemy mogli odpalić. O tu, w tym o, miejscu. O, to grubo, grubo, grubo. No, Fina, co? Chwila, ale jak ludzie tam ważą? Jak ja mam rozumieć, w jaki sposób mamy tu wejść? No jak jaki wejść? No zobacz, tutaj masz rozrysowane jak woo patrz. A, widzisz, patrz. Nie, bo to jest taki klejarz. No mamy, jest klejarz, widzisz, a... jest pokazane, że będziesz musiał tak robić. Jest Robloxowa postać, która będzie musiała kliknąć w ekwipunek pod dwójką, ja mam przynajmniej nie wiem jak ty masz, i później o. myszką przeklikiwać na ścianę. A? No dobra, no to ja już to robię. Aha, no ja tak, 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 tak będzie. Ale są checkpointy! O kurde, Krystal, jak już jesteś wysoko? No wiadomo, wiadomo, czekaj, jestem czekaj, super czekaj. wysoko. Na spokojnie to rób A ty bo... co tam robisz, kurde? No czekam, jak o, mi zbudują, o, ale widzę, że tylko o, pięć klocków zbudowanych, jak to działa. A ty aha. widzę, że jest w ogóle. Mhm. Checkpoint jest tam, o, Maciek. dobra. Maciek. Tak. Co? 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 Że skaczesz co, bez. Patrz, patrz na mnie. Czekaj, gdzie ty jesteś? Muszę oddać <gry facial> ściankę. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś wyżej. Tak? Nie. No, pa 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 patrzysz na mnie mat. Ale... Ale ja cię nie widzę. Jesteś za wysoko w chmurach. Poczekaj, ja muszę przeskoczyć. Do checkpointu chociaż, bo... Bo jak mnie zaraz zrzuci Czemu ty się śmiejesz i gdzie jesteś? Co? Ja radę skakać normalnie bez tego? Nie. Ja skaczę i normalnie klikam pod swoimi stopami <renderografia> Tylko się przesuwam na boki. Wow, a ja się zliczowałem! No to super. No, nie no, po ej, ej, ja poważnie się zliczowałem. Ja jestem na 700 metrach. Jak! Jak ja jestem na 116 się zliczowałem już, nie? Nie no, reset charakter muszę zrobić. Nie no nie wierzę. Ja się zliczowałem. Skaczę na dół. Aaaa, Gdzie jesteś? No spadłem sobie, ale jak zrobię reset charakter, to będę na 700 metrach. Nie, ja musiałem, że zrobić się reset charakter, bo się zglitchowałem. Czekaj, ja trochę oddalę, żeby to widzieć. Te ja mogę zrobić tak. Próbuję jakiś wzorek ułożyć. O, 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 wyzwanie. Tu ustawę. ustawę. UDZIEŃ! Dobra, jestem. Ja jestem na 175 metrach, bo ja sobie. Bo ja chcę sobie oczy zrobić. <laughs> o, ten przyleciał. Co to za placek do smażenia? Ej, ty. Dlaczego ty tak powoli idziesz? No jak powoli o, idę. Ostro. No. No. Maciek, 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 Maciek. No, czekaj, st na tej platformie, ok? Musisz mnie słuchać, jesteś gotów? Słuchaj checkpoint, mnie. dobra. na no. tej platformie, tak? Teraz tak. Tak. Stań sobie twarzą do ściany. Twarzą do ściany. Jesteś? Tak. Twarzą do ściany. Tak. Skocz. Skoczyłem. I teraz, jak skaczesz, przesuń myszką tak. Dwie no. długości myszki pod swoje nogi. Masz? No, dobra. I teraz w maksymalnym tu... punkcie, jak skaczesz, to kliknij pod siebie, z tym, tym, żeby podkładać. I skacz, i klikaj, i skacz, i klikaj. Skaczę i klikam, skaczę i klikam, i w checkpointa się dostałem kolejnego. I możesz tak w pionie skakać, nie musisz skakać nie wiadomo jak na boki. Przepraszam bardzo, ale to jest tryb oszukańcy. To nie jest tryb oszukańcy, to jest szybki tryb. To jest tryb oszukańcy i ja tak nie robię, robimy w taki sposób, że trzeba przeskakiwać, bo hardcore mode czeka jeszcze na mnie. A skąd no, wiesz, a jak naprawdę? wszystkich checkpointów nie zaliczysz i będziesz skakać tylko do przodu? Eee, samo ci zaliczę checkpointy. Nie no, ja już muszę to zweryfikować. Jestem na samej górze, dobra. Co?! Eee, klej mój. Dobra, zebrałem coś. Super. Jak ty jesteś na swojego górze? Czekaj, dostałeś już VIPa? Eee, no... Ciężko stwierdzić, bo nie wiem co tutaj jest. Tu, tu jest jeszcze jakaś skocznia samochodowa, Ale strzałka widzę. mi pokazuje, że ja muszę zaliczyć checkpointa. Normalnie musiałem skoczyć na checkpointa. Mogę tutaj... Checkpointy te takie... W sensie, może ci każdy checkpointa, ale wystarczy, że lecisz pionowo w górę i tylko te przy chmurach nie, będzie ci nie, NIE! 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 Mogę, z... też ku... Wzią... mogę też wziąć sobie prędkość mm -hmm. 100 A, usunęłem sobie głowę. Co... A ciekawe gdzie mój nie. placek po hamburgerze spadnie. Tam, tam, nie no, ja jestem tam, tam, tam. jeszcze raz chcę. Jak ja mogę tam się dostać tak szybko? Reset charakter, nie? Na checkpointy. No. Dobra. To tak robię. Gdzie ty jesteś? Na którym metrze? Eee, już ci mówię, 450 metr. Bo jest jesteś tak nisko. No, dobra, spokojnie, bo checkpoint jest tak na uko z lewo i próbuję a, do niego skoczyć. Tam jesteś, to już przeleciałem obok ciebie. O kurde, przerzuciło mnie. A teraz tutaj, dun, dobra. Dun, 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 dun. Czego? To było banalne. Nie było banalne, bo U. widzę, że ja próbuję przeskoczyć. No, Patrz. No co, no banalne było. Nie, to nie jest Chyba. banalne. Banalne, wiesz, dla kogo to by było? Jakbym miał sprawne rączki i silne rączki, to by było najlepsze wtedy. A tak to muszę wstawiać tutaj, tutaj i przeskoczyć tutaj. Dobra. Mówisz, że Krystiana metoda, ta? Pum, pum. No pa, no nie o, działa. Czekaj, bo mi zaliczyła tego checkpointa. O nie! I co teraz robisz? Nic. Ty, no bez kitu oni coś takiego zrobili, że tak można skakać do przodu. Co jest? O, Krystian jest koło mnie. Kurde, cool, ty, ty to, to nawet nie jesteś takie. A, w time trzeba i tak klikać. Tego checkpointa mi nie zaliczyło, ale dobra, czyli nie mogę spać. A co ci ten checkpoint, idziesz do kolejnego. Dobra, idę do kolejnego. Dobra, jestem w kolejnym checkpoincie. Jestem już na kilometrze, rozumiem, tak? No, 1100, zaraz jest koniec. Dobra, skoczymy tu, skoczymy tu, skoczymy tu. Dobra, 1250 jest koniec. Tysiąc 1000... ile? 250, zaraz zaraz jesteś na końcu. A to ja, ty ja sobie trochę. Nie, ja sobie trochę utrudnię. <laughs> tak, tak, tak. Ej, tu jak w te, Tetrisa się grało, nie? tylko że nie ma Tetrisa. Witam. tam. Ty, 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 ty.

No ja spadłem poza mapę, no jak to jest, nie? Jeszcze powiedz mi, że checkpointa innego złapa jeszcze raz robił. Choć mnie nie drażni tylko. Nie, jestem na samej górze na szczęście. Yy, nie mam tak? samochodu. A jest, dobra. Ja sobie, ja sobie windą wjeżdżam. Ale twój samochód też tak szybko jeździ? Eee... Tak. Dobra. No ogólnie bardzo szybko jeżdżą. O, dobra, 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 zjeżdżuję, zjeżdżuję. Ale i co tutaj dalej mm -hmm. mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. Koniec. Może już spaść. Nie. Tutaj Wipa jeszcze można było dostać. No już masz Wipa, oczywiście. Mam VIPa? Tak, jasne. Kłamiesz mnie. Dobra, zeskakuj i lecimy na hard mode. Dobra, zeskakuję. Dobra, ja muszę się zrespawnić. oczywiście... Aha, dobra, ja muszę zeskoczyć na sam dół. No ja jestem tu. Dobra, Bo tu nie robimy OBIT, tylko robimy hard mode. Tak, robimy hard mode'a. Nie można w niego wejść. O ja, nie, jednak ja nie ja przyniosłem, Dobra, przyniosłem, przyniosłem. Dobra, przyniosłem. wchodzimy teraz w Hard Siema Maciek Winiar. Mamy VIPa! Siema, mamy VIPa, bo było napisane, że VIP. Tutaj, tutaj... Co muszę zrobić? Tutorial mały, mini... Aha. pekon mówi, że trzeba klikać tak. Krystian jak... Nie no, ja już po Krystiana widzę, że ten skaczek chyba tylko coś takiego robi, nie? Dobra, czekaj, teraz oddalę trochę kamery. Trzeba tak skakać. Dobra, czyli jak chcecie się zwinąć, to po prostu trzeba spację spamować i w tajmie klikać I myszką. lewy przycisk, nie, lewy przycisk muszę spamować. Lewy przycisk myszki spamować, dobra, spamujemy lewy przycisk myszki. Krystiana metoda. I teraz ty, ty jaka ząbka złapała, jak się A, na mnie spojrzała. Wie, wiem już, jaka jest różnica na tym, na hard mode. Ja też, ja większy też. Większy jest cooldown. A, ale też postać yy, więc, nie skacze więc wysoko. Więc podskakujesz? Może nie podskakuje wysoko, ale masz większy cooldown. O, no, ucieka uciekają klocki! Pod tobą uciekają klocki! No to tam też tak było. Yy, nie zwróciłem uwagi. <laughs> zwróciłem uwagi. <laughs> nie zwróciłem <laughs> uwagi, ale jak tutaj tak się dzieje, to. Jest checkpoint, zaraz mi się uda. Co to za fasolka mi wyszło tutaj? Dobra, na checkpointa mogę stanąć? Mogę stanąć? Gdzie jesteś, Krystian? O kurde! Na checkpointcie. Ten już leveluje na drugim poziomie. Na drugi 500 poziom. metrach. Dobra. To jest mało checkpointów ogólnie. Bardzo mało. Tam. Tylko czemu tak? Wolno. Aha, dobra, trzeba sekundę czekać. I Czemu tak się. wolno, co? Odbija mi się po serku wiejskim. I po, po, po serku wiejskim? <laughs> to się no tak kształt, to są dziwne. E, jakoś tak ale jest. tego... Bardziej zrzuca na boki, bo tam tak jakoś te. jakoś lepiej się trzymało na tych, a to jakoś tak lewo, prawo. A, jest. bo one jeszcze rosną, te nasze gąbki do trzymania się, widzisz? Bo one tak, tak jakby. No. Kliknij i zwróć uwagę, że animacja leci takiego, jakby ciasto ci rosło, nie? Jakbyś na drożdżach był. No, rzeczywiście. No. Jakbyś <laughs> Więc... Na czym cię mama wychowała? Na drożdżach. E, tak... Dobra, checkpoint jest zaliczony. Kurde, Krystian, weź się uspokój! Jesteś Nie za co? wysoko. E, e. Jak jestem ja jestem dopiero c... na 900 metrach. Jak ja mam cię dogonić? Ja na 500, dobra. Coś takiego trzeba robić. Taktyka... Musisz skakać, żeby mnie dogonić. Takt... Taktyka na Maćka. Do góry. Co to jest taktyka na Maćka? Musisz mi wytłumaczyć, co to, to jest taktyka na Maćka. Z boku pójść pierdnąć i cię szybciej wyrzuca do góry. Aha. Taktyka na Maćka. W sensie... Jest to jakaś metoda, nie? Na pewno. To jest najszybsza metoda, jaka może być ever w tej gierce. Aha, to ufam w takim razie. Wiesz co? By mogli tutaj dodać? to Jeszcze, że... Ale pewnie zaraz się dowiem. To, że samemu rysujemy te kształty. Nie, to wiesz co ja bym narysował, nie? Albo no domyślasz siebie? się. Nie, nie, domyśl... nie. No dobra, no i ci będzie, do no, siebie, no. No domyśl się sam o no, tak, nie? Dobra, rozumiem. Miałem 1300 metrów, jak tam u ciebie? 900. Dobrze. To Ale muszę checkpoint zaliczyć, bo tam jeden checkpoint nie zaliczyłem, wiesz? I. Dobra. Babuń, spad... to i tak zepsuję twój ostatni checkpoint. Dobra, nie, nie. Trzeba schody robić takie. Po prostu skakać wyżej tak. i będzie lepiej. Trzeba się schodować. No oczywiście, że to. Patrz, nie mogę skoczyć. A myślisz, że ta muzyka jest z copyrightami? <laughs> Tak. Ja to też tak myślę. Ale Ej, i tak nie pasuje. Ty to ja ona. już na 2000 metrów jakoś będzie finisz. A ty mnie wciąż za to winisz. Mam prawo. Nieważne. To nie rap battle. Taki nie? jeszcze odcinek cię będzie czekać, no? Nie, nie można tak. Będziemy ra rapować. <noise> będzie. Prawdziwe rap rapy, battle tak? in the no, no. Dobrze. Tylko przygotuj jakieś teksty, żeby nie było za sucho, nie, żebym nie musiał podlewać. Weź sobie jakąś szklankę wody lepiej, czy coś. Tak, Żebyś mógł popijać cały czas. Więcej niż 2000 metrów, będzie 2200, 2300 nawet. Kurde, jeszcze wysoko... A nie, nie, poważnie? Widzę jak lecisz po prawej. Ale poczekaj, checkpoint raczej zaliczyłem reset charakter. No bo nie jestem pewny. Może się udało, może się nie udało. No, jest na środku, no. Dobra. Yy, teraz tutaj. Ja już jestem na samej górze, jakbyś się pytał. O kurde, i co tam jest? Claim. Dostałem... ...motor. Teraz motor? Brum, brum, brum. Czekaj. Czekaj. Sekunda, sekunda, sekunda. To jest lepsza taktyka. Jeden, jeden, o! jeden, jeden. Dobra. A. E. Trzeba do góry. E. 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 Co? E. A widzę, Krystian zlatuje chyba. Tylko gdzie ty zleciałeś, że ci nie widziałem? No, Wlazłem w ten śmietnik, żeby mi usunęło tego. Tulsy i no? mi wszystko usunęło. <laughs> Ciekawe, ty, ale to ta metoda twoja Krystianowa jest najlepsza, widzę. O, siema. <laughs> Trzeba sekundę. Ja mogę, ja mogę tam doleźć na te, te inne platformy, co tam są. Co? Ty, Beskitu! Zaraz ja tam challenge chcę też zrobię. Albo daj mi znać ta znaczy. radę. Znaczy ja leciałem tutaj od 1500, nie od 2000, więc nie wiem czy się uda, ale no... Nie no... Dwa... jej. O kurde, tu już nie ma checkpointa, to już trzeba uważać. Ale tak taka no, na myślałeś? góry spacja i trzeba klikać, to jest spoko. Ty, powiem ci, że jest mały dystans do tego, szczerze mówiąc. Mały? Czy duży? To są, to są chyba te obi, co na spawnie wchodzisz w nie. Tak mi się wydaje. Tu jeszcze obi jest? No, że to są te hobby, w które włazisz. Nie, trochę przybliżę, bo ja tak daleko to ja nic nie widzę. Były obbi, były. To chyba będzie to właśnie. Tak mi się przynajmniej wydaje jeszcze. Zaraz mówiąc. Krystian finiszuje. <laughs> Patrz, jestem zaraz na czy finiszu. ja czy, a, że ty finiszujesz. Czy ja, ja dabra, finiszuję, dobra. bo ty już byłeś na finiszu. Nie ma problemu. Już czujesz się z Tu Czuję się zaraz. w górę, ja lecę w dół. Szybko trzy, dwa, jeden. Nice, udało się. I klejma tak? mogę zrobić. No i bardzo dobrze. I co I dostałeś? Hulajnogę elektryczną! Wow Jadę na hulajnodze elektryczną! Ty Beskito Poczekajcie tu to, to, to wszystko naprawdę dostaje? Gravity Cola, groket, balona, tako. Gravity o, taco. cola? Tako, skrzydło dostałem! Ty, skit, tu nie ma co, bo tu możesz ze spawna przyjść do tego miejsca. Łoooo! Wow! Ja mam lepszą wow. rzecz! Ja mam lepszą. Dobra, miałem! Miałem! Miałem lepszy. Widziałem, <grym>, <grym>, że spadłeś. Nie, nie, uratowałem wow! się. Zmieniłem na Zrobiłem, podatrum. zrobiłem obi. Dobra. I to to łatwe. Dobra, kryj robię teraz coś, No? Ja lecę do ciebie i lecę do następnego odcinka. Nie wiem, jak ty. Aha. Dobrze. Na <grym grym> ja mój przedpaku. Ja lecę wow. wszędzie, bo kończę medium. Papa! Pa. Dobra, to na do baloniku lecę. Elo?